Czy pamiętacie tą miniaturkę? Tak. Specjalnie pojechałem do sklepu, żeby kupić awokado, ale to nie wszystko. Ktoś powie, o nie, następny film o awokado. No niestety, tak to bywa. W każdym razie pojechałem kupić te awokado, żeby zrobić miniaturkę. Cóż za próżność, ale czasami lepiej tak zrobić, niż potem mieć jakieś problemy. No i kwestia jest tego typu, że jak byłem w sklepie, to się okazało, że jest coś takiego. To też jest awokado. Tak z ciekawości sobie zważymy, ile waży taki zwykły owoc, standardowy powiedzmy, sto sześćdziesiąt pięć gram. A to awokado tu jest opisane jako premium awokado, w każdym bądź razie z Brazylii. I to awokado waży osiemset siedemdziesiąt gram. A tu jeszcze powiem o cenach, nie? Takie trzy awokado w sklepie kosztują jakieś dwa czterdzieści dziewięć euro, to jest taki paczek. Natomiast to kosztowało cztery dziewięćdziesiąt dziewięć eurasa. Kurczę, aż nie mogę się doczekać, aby je tworzyć i zobaczyć tą pestkę, co będzie w środku. Ale to, to chyba zrobię, jak moja małżonka stwierdzi, to awokado jest gotowe do jedzenia. Nie będę otwierał <laughs> specjalnie, żeby teraz pestkę wydobyć. Jak wiecie, ogrodnictwo uczy cierpliwości, no i czasami trzeba poczekać, żeby efektów się doczekać. Także mi się tutaj akurat w tej konkretnej sytuacji nie spieszy, także jeżeli chodzi o to awokado, to, to trochę potrwa. Można by pomyśleć, że to awokado jest z Czarnobyla, a nie z Brazylii, ale no jest, jest gigant. Ja mam dosyć dużą rękę i zobaczcie, ledwo jak taka piłeczka. Także w dniu dzisiejszym przechodzimy do krojenia tego potwora wśród awokado. Jako że ciężko by było pokroić mi samemu, także w dniu dzisiejszym zatrudniłem asystentkę do krojenia. Oczywiście zatrudniłem w cudzysłowie, bo <laughs> nic jej za to nie płacę. O, no normalnie zobaczcie, jak, jaka perfekcyjna. O. Także tu sobie możemy porównać małą pesteczkę do dużej pesteczki. No jest, <laughs> jest potwór. No to by było na tyle z relacji cięcia. A tak już wygląda efekt finalny. Zastosujemy tutaj metodę butelkową i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No a jeżeli chodzi o to awokado olbrzymie, brazylijskie, no to myślę, że jakąś aktualizację będziecie mogli się spodziewać za jakiś czas. I to by było na tyle. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.
Na dziesięć sztuk prawdopodobnie jedna. Ostatnie dwie sztuki mi podprowadził jakiś szkodnik.